Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Po raz trzeci podchodzę do nagrywania tego filmiku. Tak, jakoś tak wyszło, że po raz pierwszy mi się nie udało, bo ze światem coś było nie tak, było wszystko źle widać. Po raz drugi za bardzo się rozgadałam i czas naprawdę był em, tego filmiku zbyt, zbyt em, no, wydłużony, jak to ja zazwyczaj. Dlatego <laughs> dzisiaj po raz trzeci i mam nadzieję, że już ostatni spróbuję, uda mi się, trzymać kciuki proszę, żebym ten filmik w końcu nagrała od początku do końca. Będzie to filmik o moich włosach. Dokładnie o moich włosach i powiem Wam szczerze, że na początku Wam pokażę, co ja tutaj mam. Mam taką fajną e, gumeczkę z takimi kolcami. Kupiłam ją w Primarku za bodajże funta albo funt pięćdziesiąt i powiem Wam, że to jest świetny patent, jeżeli ktoś <laughs> lubi grzebać we włosach. Ja na przykład bardzo lubię i wiele razy, jak już chciałam sobie coś poprawić i tak no, dotknęłam znienacka, zapominając o tych kolcach, to się ukułam w rękę i a masz ty, nie będziesz grzebała we włosach. Także fajny patent na to, żeby przestać grzebać we w swoich włosach, bo to <laughs> naprawdę jest bez sensu, a im bardziej grzebiemy w tych włosach, tym bardziej one się po prostu przetłuszczają. No ale nic. Do rzeczy. A propos moich włosów. Słuchajcie, ja mm, przygody z włosami mam już od dawna, bardzo dawna. Przed przyjazdem tutaj do Wielkiej Brytanii, to było dziewięć lat temu, powiem Wam szczerze, z ręką na sercu, że robiłam różnego rodzaju eksperymenty. E, miałam trwałą, miałam e, różne kolory na moich włosach, bo mój naturalny kolor to taki szatyn, e, właściwie taki bardzo, bardzo ciemny blond. Oczywiście z tego ciemnego blondu, albo no nawet szatyn, teraz już nic nie wyjdzie tak naprawdę, bo zanim wróciłabym do swoich e, naturalnych włosów, naturalnego koloru, to musiałoby trochę czasu e, potrwać i wody w rzekach upłynąć. Natomiast ja em, zaczęłam farbować włosy na czarno po przyjeździe tutaj, tak już naprawdę intensywnie, cały czas, mucha lata, kurczę. <laughs> Cały czas intensywnie próbowałam właśnie mm, uzyskać ciemny kolor na włosach, ponieważ dobrze się w nim czułam. Dobrze się w nim czułam i y, tak samo mój chłopak wówczas, teraz mąż, twierdził, że zawsze wyglądam dobrze, lepiej w ciemnych włosach niż w jasnych. Mm, no bo lubił zawsze brunetki, <laughs> dlatego, dlatego jakoś tak wyszło, że się farbowałam na, na ciemny kolor. I zazwyczaj były to różnego rodzaju właśnie czarne farby z jakimiś dodatkami, refleksami granatowymi, niebieskimi, czy też e, jakimiś tam bordowymi i tak dalej. Natomiast e, nigdy inny kolor, bo wiadomo, na tych czarnych włosach nic by mi nie wyszło.
No i <laughs> po wielu, wielu takich właśnie różnego rodzaju mm, przygodach z czarną farbą stwierdziłam, że zejdę z tego koloru i spróbuję zrobić coś takiego bardziej jaśniejszego na mojej głowie. Natomiast em, wiem, wiedziałam to, że będzie mi bardzo trudno zejść z tego koloru, ale mówię do siebie, ok, spróbuję, zobaczę, zobaczymy, jak mi wyjdzie. Słuchajcie, kupiłam sobie brązową farbę, taką właśnie em, czekoladową. No i oczywiście taka byłam niepoważna, że zazwyczaj farbowałam włosy nie tak, jak było napisane na instrukcji, w instrukcji obsługi, że najpierw odrosty, trzymamy dziesięć minut, potem resztę włosów. Ja farbowałam je zawsze całe. I co było bez sensu dla mnie w tym momencie, ja tak naprawdę praktycznie u mnie nie ma czegoś takiego jak czytanie instrukcji. Dobrze, teraz już zaczęłam czytać wiele instrukcji właśnie takich do kosmetyków, bo czasami robię coś źle i, i wolę, wolę się nie pomylić. Ech, no robiłam, już nie robię. Dlatego mm, teraz czytam te wszystkie instrukcje obsługi. <laughs> Natomiast zawsze dochodziłam do czegoś sama. <laughs> No ale do tego, żeby najpierw sobie robić odrosty, potem resztę włosów, to jakoś chyba e, nie zwracałam na to uwagi. Uważałam, że jak położę sobie tę farbę na włosy, będę miała takie same całe włosy, taki sam kolor. Natomiast e, jak położyłam sobie wtedy tę, tę farbę brązową na włosy, to wyszło mi oczywiście co? Czarna znowu. <laughs> Także trochę się załamałam. I powiem Wam szczerze, że wtedy podjęłam decyzję, że muszę zejść z tego koloru. Zaczęłam szukać właśnie intensywnie na internecie, jak zejść z koloru, dekoloryzacji i tak dalej. Pytałam się też Was właśnie na Facebooku o rady, pytałam się też znajomych, koleżanek, fryzjerek i tak dalej. I fryzjerki zazwyczaj mówiły mi tak: nie rób dekoloryzacji, bo będziesz miała problemy. Włosy będą bardzo em, cienkie i będziesz potem miała problemu, żeby je jakby tak doprowadzić do, do użytku normalnego, do normalności. Natomiast <laughs> ja stwierdziłam, że a co tam, zaryzykuję. Jak widzicie, włosy mi nie wypadły, czyli moje eksperymenty e, jakoś się w pewien, w pewien sposób może udały. Więc co ja zrobiłam? Ja kupiłam sobie taką specjalną mm, e, formułę dekoloryzacyjną w zwykłej e, drogerii, tak, Superdrug tutaj to się nazywa i Boots, Boots, także to jest drogeria. Ja wtedy kupiłam w Superdrugu taką mm, farbę, która, z której się korzysta, żeby zejść z koloru właśnie ciemnego. No i oczywiście na tych farbach, na tych wszystkich pudełkach było pięknie, ładnie narysowane, opisane, zdjęcia cudowne, modelki, które miały włosy naprawdę e, z ciemnych schodziły na swój naturalny kolor i to mi się bardzo podobało. Więc ja taką farbę sobie zakupiłam, zapłaciłam za nią bodajże chyba z piętnaście funtów.
No i cóż, no i um, zrobiłam sobie tę dekoloryzację w domu. Po tej dekoloryzacji w ogóle najpierw jak ściągnęłam tę farbę, też Wam wrzucałam zdjęcia na Facebooka i widziałyście same i widzieliście, włosy moje miały różne odcienie. Miały odcienie czerwone, rude, jakieś tam właśnie brązowe, pomarańczowe i aż po same końcówki czarne, bo te na samych, na samych końcach niestety za Chiny ludowe nie chciały mi się rozjaśnić. A dlaczego? Bo zazwyczaj jak taką farbę drogeryjną nakładałam za każdym razem <laughs> na całe włosy, zamiast zaczynać od albo tylko same odrosty, no to ten kolor się nadkładał, nadkładał i on się coraz bardziej przyciemniał. I tego nie róbcie, bo to jest błąd. No i cóż. I wyszło jak wyszło. Po tej całej dekoloryzacji miałam naprawdę wszystkie możliwe kolory na włosach. Um, nawet gdzieś tam zielony, niebieski prześwitywał, coś tam było, jakieś takie odcienie, refleksy. Ja się na tym nie znam, <laughs> ale było to naprawdę śmieszne. Przez jeden dzień wytrzymałam, na drugi dzień już oczywiście miałam w zanadrzu farbę, taką fajną, fajny brąz kolor, sobie ją położyłam. Oczywiście włosy były takie jak wata, jak dotknęłam, to po prostu jakaś tragedia. Wychodziły mi te włosy e, przez ten dzień naprawdę dosyć sporo. Nie wiem dlaczego, ale chyba dlatego, że struktura włosa się bardzo osłabiła i te włosy zaczęły wypadać garściami. Natomiast um, mucha, nie lataj, bo cię zaraz trzepnę. <laughs> I jakoś tak wyszło, że ja po prostu yy, położyłam sobie tę farbę, no i oczywiście wyszła mi taka, no, brązowa, dziwna, dziwny kolor. Co potem zrobiłam? Po trzech tygodniach stwierdziłam, że ja pójdę jednak do fryzjera. Poszłam do fryzjera, znalazłam fryzjera, który zrobił mi tak naprawdę całą dekoloryzację za wcale nieduże pieniążki. Zapłaciłam wtedy pięćdziesiąt funtów, tak, całkiem fajna oferta, za to, że zszedł mi z tego koloru raz jeszcze. No i oczywiście fryzjer powiedział, że mi te włosy uratuje, że tak naprawdę te włosy, które mi się niestety e, strasznie osłabiły podczas tej mojej pierwszej domowej dekoloryzacji, można w jakiś sposób uratować. Musimy je troszeczkę podciąć i na pewno potem będzie ok. Rzeczywiście udało się. On mi obciął włosy chyba z, ja wiem, z centymetr, może dwa. I naprawdę te włosy po kilku dniach się zaczęły jakoś tak regenerować, że przestały mi tak mocno wypadać, bo ja myślałam, że straciłam włosy już całkowicie. W międzyczasie pokażę Wam, używałam bardzo fajnych produktów. Dostałam je od Handsome Men. Podam Wam linka na dole. To jest szampon i odżywka, która właśnie odbudowuje strukturę włosa. Odbudowuje, w ogóle reperuje. Jest taki właśnie um, Treat Montibello. To jest szampon i jest odżywka. Także te dwa produkty, powiem Wam, że troszkę mi te włosy uratowały i, i po tym właśnie, po tej wizycie u fryzjera i używaniu tych dwóch szamponów, których już właściwie jest tutaj naprawdę na dnie, one są bardzo wydajne i bardzo fajne. Eee, Trochę mi te włosy się jakoś tam odbudowały. Miałam taki kolor na włosach, coś w rodzaju jasnego brązu, ale niestety gdzieś tam z tyłu mi schodziły jeszcze te właśnie dziwne, zachodziły na te moje różne rudości i tak dalej, jakieś dziwne refleksy właśnie czerwieni i tak dalej. No dobra, i to jeszcze nie był koniec. Po mm, gdzieś tak chyba mm, miesiącu stwierdziłam, że znowu coś zmienię. I znowu sobie kupiłam farbę i znowu sobie zafarbowałam te włosy na jakiś taki właśnie e, ciemny brąz, y, z odcieniem jakiejś takiej właśnie mm, poświaty e, blondu, cie, ciemnego też. Wyszło to może fajnie, ale jednak nie mogłam się do tego przekonać. Ja mam to samo, co moja mama i to jest wielki błąd. <laughs> To samo, że moja mama też co chwilę zawsze zmieniała włosy i włosy, no. Zmieniała kolor włosów, zawsze coś tam musiała sobie zmienić, bo się lepiej w tym czuła i tak dalej. I co chwilę też farbowała te włosy, jak nie sama, to u fryzjera. Tylko że moja mama jest cwana, bo zazwyczaj właśnie miała taką fajną fryzjerkę, fryzjerkę w Polsce, ja tak samo do niej chodziłam i ona te włosy em, właśnie potrafiła tak te włosy doprowadzić do takiego stanu, że one naprawdę wyglądały fajnie i zdrowo, mimo tego, że były farbowane tyle razy. Natomiast tutaj ja nie mam nikogo takiego zaufanego w Wielkiej Brytanii, do kogo bym po prostu poszła i oddała moją głowę. Ale teraz znalazłam tego właśnie fajnego fryzjera, który naprawdę doradził mi wtedy e, tą drugą dekoloryzację razem z podcięciem włosów i jakoś mi je uratował. E, słuchajcie, powiem Wam szczerze, że po tej drugiej dekoloryzacji te włosy jakoś mi się odbudowały, przestały mi tak strasznie wypadać i naprawdę powiem szczerze, że e, ten fryzjer mi je uratował. <laughs> I tak samo jak te dwa szampon, szampon i odżywka z Montibello, które tak samo mi pomogły. Oprócz tego, co jeszcze? Karolina, kochana moja Karolina ze stylizacji, przywiozła mi fantastyczną maskę, której chyba nigdy nie skończę, bo jest tak bardzo wydajna. Używam jej e, raz na dwa... Nie, raz na tydzień, dwa razy na tydzień, tak. Jest to maska latte, taka właśnie mleczna, o zapachu, o Jezu, <laughs> przepraszam, <laughs> nos. O zapachu takiego mleka, nie wiem, jakiegoś krówki może, o tak. Mój nos teraz na pewno to poczuł. Także to jest świetna maska i naprawdę super włosy regeneruje, a także majonez do włosów, który tak samo jest bardzo fajny i powiem Wam szczerze, że ja Wam napiszę te nazwy wszystkie i Karolina robiła nawet recenzję tej maski mlecznej, podam Wam linka do niej, zobaczcie sobie. I tak samo majonez też jest świetną, świetnym produktem, już o nim Wam kiedyś wspominałam. To jest majonez, który naprawdę <clears throat> jest zrobiony naturalnie, naturalnie, o, i pachnie tak dziwnie troszeczkę, dziwnie też wygląda, też jak jakiś cukierek taki zmielony. Ale te dwie, te dwa produkty, te dwie machy są naprawdę rewelacyjne. Polecam Wam z całego serca te dwie maski. Także e, pomogły mi też te włosy jakoś tak doprowadzić do porządku.
Potem przyjechała do mnie Iza. W międzyczasie już nie farbowałam włosów. Izabelka jeden dziewięć sześć, którą dobrze <laughs> znacie. I Iza postanowiła, że zrobimy eksperyment. Może nie Iza postanowiła, ale ja postanowiłam i Iza do tego namówiłam, że kupimy dwie farby i je zmieszamy. A co tam? Tak właściwie robią fryzjerzy. Ale chyba <laughs> raczej nie mieszają tych farb, które są w drogeriach, tych drogeryjnych, tylko te profesjonalne w salonach fryzjerskich, bo te drogeryjne niestety nie pokryją mi całych włosów na jeden kolor, tylko będą takimi płatami właściwie robić różnego rodzaju odcienie. No i myśmy kupiły kolor brązowy, no i ten drugi nawet chyba nie stał obok brązów, bo okazało się, że był to em, mahoniowy kolor. <laughs> Także wyszedł mi brąz mahoniowy. Okej, moi drodzy kochani, <laughs> powiem Wam szczerze, że wytrzymałam z tym czerwonym na głowie jakieś yy, półtora tygodnia. Teraz kilka dni temu znowu, <laughs> znowu farbowałam sobie włosy. I tym razem, nie, nie wiem, nie chcę Was skłamać, nie mam tej farby tutaj nigdzie, znaczy pudełka nie zostawiłam. Był to kolor jasny, nie, ciemny blond. Ciemny blond. Eee, <laughs> I naprawdę ufarbowałam sobie, więc teraz moje włosy są ciemnobrązowe z takim e, połyskiem troszkę fioletowo-czerwonym. No i kurde, znowu mam jakieś dziwne kolory na włosach. Teraz je <laughs> zostawiam już na jakiś czas i coś czuję, że albo w Polsce będąc pójdę znowu do fryzjera i coś z nimi zrobię, albo poczekam jeszcze chwilę i tutaj może się wybiorę do fryzjera i znowu jakoś je będę, em, będę z nimi kombinować. Natomiast powiem Wam, że co jest bardzo istotne, żeby y, nie spłukiwać głowy gorącą wodą, albo chociaż ten ostatni właśnie e, wąż, nie wąż, jak to powiedzieć, te, te ostatnie spłuknięcie, spłukiwanie włosów zrobić wod- wodą letnią albo zimną, chłodną, naprawdę. To przynajmniej powoduje, że nasze włosy się nie przetłuszczają. E, I oczywiście są mocne, nie będą tak strasznie wypadały. Co jeszcze jest ważne, żeby nie używać gorącego powietrza suszarki, co ja często właśnie robię, ale ostatnimi czasy właśnie staram się suszyć tym chłodnym powietrzem suszarki. Używam bardzo rzadko prostownicy, jak już muszę naprawdę, czy do kręcenia i tak dalej. Lokówki też bardzo, bardzo rzadko. Natomiast co jest jeszcze istotne, musicie o tym bardzo pamiętać, żeby używać odpowiednich właśnie narzędzi do rozczesywania włosów, żeby ich nie szarpać. I od razu po umyciu głowy, jak nałożycie, wiadomo, jak nałożycie jakąś maskę czy odżywkę, to te włosy są takie fajne w dotyku i można Bez problemu sobie palcami je rozczesać, czy też z grzebieniem jakimiś dużymi kłami rozstawionymi, albo też szczotą jakąś fajną, ale nie od razu często um, po myciu wiele z nas rozczesuje i tak, tak naprawdę te włosy szarpiemy i wyszarpujemy je z cebulkami. <laughs> No i potem co? W każdym razie ja Wam powiem szczerze, że mm, polecam właśnie dobre, dobre, dobre grzebienie jakieś z dużym rozstawem włochów, włochów no, z dużym rozstawem tych kolców, dlatego yy, takie grzebienie są najlepsze, albo jakieś fajne szczotki, które tak nie ciągną za włosy. No i co jeszcze jest dobre? Ja używam suchych szamponów w ciągu tygodnia, często rano do odświeżenia włosów, czy też jak na przykład wieczorem umyję włosy, to rano sobie czasami troszeczkę spsikam szamponem suchym. Batiste dla mnie jest najlepszy na świecie. No i tak właśnie dbam o swoje włosy, że one są cały czas jakieś takie no, puszyste w miarę i nie są aż takie wcale złe, bo generalnie moje włosy są tłuste, e, skłonne do przetłuszczania się i, i właśnie z tym miałam zawsze problemy. Natomiast po używaniu suchego szamponu i nie myciu ich tak naprawdę codziennie, bo jeżeli jest taka potrzeba, to je myjemy codziennie jak najbardziej, ale ja kładąc się z mokrą głową spać, czy też wysuszoną od razu spać, to na drugi dzień niestety każdy stoi w inną stronę i tak samo mam znowu, e, nie wiem, stulecie, e, nie wiem, Warszawy, kurczę, na, na, na włosach. Dobra, to byłoby na tyle. Wiedziałam, że się rozgadam, no ale trudno się mówi. Chciałam zrobić ten film, chciałam Wam szybciutko powiedzieć o moich włosach, o moich przygodach, <laughs> eksperymentach. Mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie. Także <laughs> jak już zabieracie się do e, robienia takich eksperymentów w domu, to musicie naprawdę uważać i lepiej użyć jakichś profesjonalnych, właśnie droższych troszeczkę produktów niż jakiegoś takiego badziewia z drogerii. Albo tak naprawdę lepiej dołożyć te kilka złotych i czy tam funtów, dolarów, czego tam um, używacie w waszych krajach, gdzie jesteście, i pójść do fryzjera i, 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 i właśnie żeby on wam, czy ona się tym zajęli, dlatego że e, potem i tak będziecie wydawać te pieniążki na różnego rodzaju produkty, żeby te włosy odbudować, żeby znowu doprowadzić je do normalności, że, żeby one były w takim ładzie, składzie i tak dalej. To tak naprawdę nie przypiem, nie przyłatał, jedno w drugie wchodzi. Także lepiej zainwestować więcej, e, zrobić e, to profesjonalnie od samego początku do końca, niż później inwestować co chwilę jakieś tam grosze dodatkowe i, i tak naprawdę zbiera się to jedno, co moglibyśmy zainwestować na samym początku. To byłoby na tyle. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Mam nadzieję, że nie za szybko mówiłam. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiałyście, zrozumieliście. Buziaki, pa! Trzymajcie się ciepło. Hej!